Włączam nagrywanie. Witam w Doorsach. Z panem Gordo Hunterem. Dziwnie kuca! Gramy w Trick or Treata. Gordo Hunter, co to jest? A nie, bo to pytajniki to zeżrem. Rock Candy, co to jest? Naprawdę? To mnie niby spowolniło? Not crazy. I co ci to daje, to not crazy? No, szafka na środku mordy. Ej, zabijający chyba cukierek mam. Zobacz. Ale weź go, bo ma pytajniki. A, okej. Okej, kolejna. Nic. Ale ja muszę mieć więcej cukierków niż ty, bo ja jestem spłukany, jak chodzi o cukierki. Dobra, ej, czekaj, bo ja otwieram teraz lockpickami skrzynię, gdzie trafiłem zapalniczkę i cukierka takiego. Junkis? Co to jest? Ej, czemu ja nic nie widzę? Dobra, przyzwyczaiłem się. Jest to jakiś candy kolejny. Ej, a jak długo to działa? To Junkis. Bo mi to jeszcze nie znikło. Brittle. O, już mi znikło. Ej, a ty nie miałeś mi dać? Co? Gdzie jesteś? Daj mi latarkę, daj mi latarkę, please, please. Jej, dzięki. Tak, made with gold. Co to robi? Okej, że teraz dostaję po prostu pieniądze. Ja też mam zapalniczkę, więc po prostu mogłeś poprosić, to bym ci dał. No właśnie. A masz pełne paliwko? No to chodź. Czekaj. Ale ja słyszałem Rasza. Masz? Ale paliwko sobie zabierz. Dobra, to chodź.
Już otworzyłem. Lockpickami. Co jest? Ej, chodź tu, pusty pokój! Na to na tyłek to dodali, naprawdę, niepotrzebne nikomu. Glowing, co to robi? Chłopie, my jesteśmy dopiero na ósmych drzwiach, nie? Zostaw. Dobra, ja już otworzyłem drzwi. Więcej cukierków. Trzy cukierki mam w ekwipunku. I co mam robić? Dostałem jakiś achievement. Explore 2. <laughs> Gumbats. I dostałem achievement. Jestem achievement Explorer 2. Ta, już idę, idę. Gdzie jesteś? Tu. Nie wiem. Szukamy klucza? Ta. Wreszcie się stała światłość. Kurczę, sorry, zrespiłem Ice'a. To wkurza. In the middle zabrało mi dużo HP. Investment. Są dwa Ice'y!
Mam jakiś dziwny cukierek. Couch drop. Czy co, że... Co? Nie rozumiem tego couch dropa. O co w tym chodzi? Kurczę, wszędzie się ten ice teleportuje. Run from it? O co chodzi? Przepraszam. Ej, zapomniałeś, że nagrywamy? Zapomniałeś, że nagrywamy? Nie, to nie jest takie ważne. A gdzie są drzwi? Tu? Co to jest? <laughs> Mi też. <laughs> Ej, ale ile? Ponad 100 mi chyba zabrało. Ale będzie leciał raz, czy nie? Przeterminowany cukierek. Dobra, idę. Nie. Nie bierz tego cukierka, którego rzuciłem w tym pokoju z kluczem. My 8 minut to przechodzimy do Sika. A jeszcze nawet nie doszliśmy. A ja normalnie drgam ze strachu. Jezus Maria, dźwięk mi przerwało! Wiem przecież, że nie twoja, ale się po prostu zjarałem ze strachu, bo mi dźwięk przerwało. Oczka Sika! Odebrało ci znowu cukierki? Pieniądze, sorry. Na których byliśmy drzwiach? Ta, dobra, najwyżej zginę. Jestem na Siku.
Glowing. Ej, mam glowinga. Ej, kurde, ale jestem zjarany. Ty też. Przegrałem. Już na 200%. Przeszedłem. Co to jest Jinkies? Ej, zjedz to. A co to robi? Aha. Długo jeszcze? Wreszcie. No jakoś ten raz się najzwyczajniej nie śpieszył. No ciągle jest. To zaczekaj. Skoro ci pada, to ci dam nową. Tak? To dam ci po tej akcji z Rushem. Chodź. Chodź, chodź, stój, stój. Tu. Dalej masz ten kościany klucz? To już wiem, że potem zamienię. No co ty robisz? Biorę obraz. Aha! Już się wracam. Oddaję mordko obraz. Już mamy figurę?
Rock Candy mnie spowolni. A ja mam właśnie spowolnienie. Kurde, figura! Ej, jeju! Mam Screecha chyba? Nie. Ej, czy słychać moje trzepanie zębów? Poszedł tu! Coś ty zrobił? Dopadł mnie? Dopadł mnie. Też. Oh, hello, it's you. Dread mnie padł przez ciebie. Na figurze nas rozwalił Dread. Dobra, więc tak oto. Dobra, więc kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zarąbiście. Jeśli nie, to bajo jajo. Dajcie suba i lajka, jeśli nie, to. Dobra, zakończyłem.